Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, już drugim z serii tam pokazówek nowych starych mapek. Ze mną dzisiaj znów gra Hogaty.
No hej.
No i będziemy grali w mapkę o nazwie, to było Ognista Burza.
Ognista burza.
Operacja, nie, Ognista Burza. W trójce była operacja. No i jak widzicie, pierwszą taką zmianą też są inne kolory, bardziej mrocznie.
<laughs> Pierwszą zmianą jest to, że no siedzimy w czołgu, tylko że tym razem w amerykańskim. <laughs>
No dokładnie. Ameryka, good nation. Nation, nation, dobra. Mój angielski <laughs> poziom good, level hard.
Kali jeść, kali pić, no.
Everyday hard training. To jakieś drony.
<laughs> Co nas namierza?
Nigdy tego... Jakiś dron. To jakby jakiś ten dron, nie wiem, jeszcze tego nie dostałem nigdzie, znikąd. A tak fajnie latało. <laughs> Dobra, już jesteśmy czyści.
<laughs>
<laughs> Ogólnie nie pamiętam...
Dobra, jedziemy.
<laughs> Bez komentarza. Ogólnie nie pamiętam tej mapki zbytnio aż tak.
A ja pamiętam.
Znaczy pamiętam, ale nie w tej odsłonie, bo w sumie...
Bardzo, aha, w tej odsłonie nie grałem jeszcze w tą odsłonę.
<laughs> W sumie jak mam... Ale to jakoś tak mroczniejsze, jakoś to w ogóle inaczej wygląda.
No tak, inny jest całkowicie klimat, jest pogoda na pewno.
No.
Wtedy była po prostu jakieś południe bardzo jasne, bez zachmurzenia. Wiesz, wiatr stopniowo z południa na północ.
<laughs> Dokładnie. Powoli dzieje się tu Mordor.
1000 hektopaskali.
Tam możemy widzieć hobbitów <laughs> zmierzających do Mordoru.
Hobbitów to chyba można widzieć na Majdanie teraz, jak widziałeś na Sadistiku dzisiaj było.
O, widziałem, widziałem.
Takie Majdan, wiesz, połowa Majdanu normalnego, starego i tego co teraz.
No, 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 dokładnie.
I było porównanie do Isengardu.
Widziałem. Dokładnie. I tam ktoś komentarz dał, że <laughs> ciekawe, czy tam też, no, Uruk-hajów robią.
Uruk-hai tworzą. Dobra. Kryjmy się. Haha.
Ogólnie fajnie za tymi rurami, bo nas niekoniecznie będą musieli dobrze strzelać.
No bo nie będą strzelać, co?
Dobra.
Chcą ropę stracić? Pff.
Ty właśnie, jestem ciekawy, co tu jest tym Levolution. Z tego, co mi się zdaje, gdzieś tam widziałem chyba, pierdykną te wszystkie przewody, te właśnie do góry, jak to się nazywa? Rurociągi, o.
<laughs> Przewody do góry.
<laughs> Przewody kablowe.
Okej. Taki nawyk ze szkoły, przewody.
No, dokładnie.
<laughs>
Ścieżki, przewody, wszystko w temacie.
Dawać, dawać, dawać. Tu ktoś był, widziałem go.
Ogólnie, chcę ci powiedzieć, mamy wszystkie punkty nasze. Nie ma co przejmować.
Mamy nasze punkty wszystkie, tak, my.
Czyli wszystkie punkty są nasze. O, ej, ty helikopter z tyłu.
Za wysoko, za wysoko, za wysoko!
Dobra, dobra.
Nie!
Dostał.
Nie chcę ginąć.
Okej, dobra, nie żyje.
Możesz naprawić?
Tak, oczywiście.
Aha.
Nie cofaj tylko.
Ej! Co on tu robi? Helikopter w ogniu! Black Hawk Down, Black Hawk Down!
Black Hawk down. Ale nie uciekaj! <laughs> Czekaj, schowam się za tirówą.
Chciałem naprawić, wyszło, że mam C4.
<laughs>
Ej, strzelają. Skądś? Nie wiem skąd.
No i chyba padłem. Myślałem, że przypadkiem C4 podłożyłeś i odpaliłeś, ale <laughs> tak mówię, tak z przyzwyczajenia.
Nie, co ty? Skąd te 90A strzelało skądś? A czołg był tak zdupiony, że dostałem odłamkiem po prostu.
<laughs> Czyli padłeś.
Słabo.
Dobra, ja jestem w czołgu.
A ja samolot.
Na bazie.
<laughs> Nie, dobra, idę.
<laughs>
Nie mogę czołg wejść, czemu?
To czekaj, zresztą się na bazie, ja tu postaram się ciebie zgarnąć.
Jestem w bazie, biegnę do ciebie.
Jesteś snajperem?
Biegnę.
Dobra. Masz, bo ty lepiej kierujesz.
<clears throat> Dobra, przejmuję ten czołg. Polacy przejmują czołg.
My Polacy przejmujemy, no dokładnie.
O, <laughs> okej.
<laughs> YouTube tak bardzo.
Gdzie jedziemy?
Jedziemy, no co? C przejmują, E przejęli.
Panie dowódco, gdzie jedziemy?
Wszędzie.
Fajnie, bo mój znacznik jest na tym, na lufie. Na tym przy...
No, takim przygrubieniu.
Mam taki fajny znak zapytania.
Wiem, widziałem. Skomplikowany emblemat.
Ciekawe, którym pociskiem tym razem strzelę. <laughs> Przeciwpancernym, czy może odłamkowo burzącym?
Strzel może takim. A!
A?
To robi, to jest najlepsze na czołgi. Przebija pancerz aż miło.
Wyszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
<laughs> Dokładnie, mój John.
World of Tanks 10 lat później.
Mój John, kurcz.
Dobra. Echo.
Leci jakiś tam dobry samolot. Latałeś nim? Nie latałeś pewnie. <laughs> Tym takim ciężkim myśliwcem.
Pewnie go rozbiłem.
O, to jest A10 chyba?
Możliwe, że kiedyś go rozbiłem, nie? Gdzieś.
Aha, no dobra. <laughs> Bo nie leciał, on tylko jeździł po ziemi. <laughs>
Okej.
Okej, czekaj, gdzie tu teraz coś jest?
Nie wiem, no zniszczyło się, jak mi przykro.
Helikopter! Do góry, góry, góry.
Znowu jest za wysoko.
Za wysokie progi.
No, nie mogę tak podnieść lufy.
Dobra, asysta przy zabiciu. <laughs> Mówisz, że ci lufa nie podnosi?
Jest! Kurde.
<laughs>
<laughs> Te żarty.
Ach, humor tak bardzo.
Ten humor, dokładnie. Dobra, punkt B.
B przejmują. <clears throat>
Jeps. Uuu, ściana poszła. Jak mi przykro, i tak na wojnie prawdziwej, nie? O, jak mi przykro, postrzelamy sobie później takie straty.
Jak na Majdanie. Właśnie, ciekawe kiedy to się uspokoi, jak to sprzątną, kurczę, przecież to będzie masakra.
Ja się zastanawiałem, kiedy masowo zaczną zbliżać się uchodźcy do mojej granicy, która jest ode mnie 15 kilometrów niecałe.
<laughs> Aby... No słuchaj, miałbyś gości.
No, oni i tak siedzą cały czas tu, ale byłoby ich więcej.
No, może hobbici jacyś by przyszli?
Abyśmy ich wytępili stąd.
Którędy na Mordor?
To Isengard, to Isengard, to Isengard.
To Isengard. A widziałeś tą jak Orlando. Czekaj, czekaj, jak to się mówi?
Orlando.
<laughs> Orlando. Gay. Orlando Bloom, o.
Tak.
Na planie filmu Hobbita. Właśnie ten filmik oglądał i tam zrobił jakąś tam.
To nie było nawet na planie, to było chyba na planie Władcy Pierścieni, które później...
Tak, Isengard był, ale był taki filmik, co po prostu ktoś nagrywał tablet, jak to leciało. Jakby motyw do Isengard, o tablet został opuszczony.
No tak. No tak, ale mi się wydaje, że to nie było właśnie na planie Hobbita, tylko na planie tego, na planie trzeciej części bodajże. Wiesz? Mi się tak wydaje.
Mówisz?
Będzie można później sprawdzić czołg jakiś.
No dobra.
Bo w sumie zobaczymy kiedy... Chociaż trudno znaleźć oryginał teraz tej wersji.
To było na planie Gry o Tron.
<laughs> Gry o Tron.
Tym, tym, tyrydym, tym. No kiedy koniec roku? Ja chcę Grę o Tron.
Koniec... A nie w czerwcu?
W kwietniu jest koniec roku.
W kwietniu.
Jeszcze chodzi.
Ale teraz The Walking Dead leci. Czołg z tyłu!
Jeps, na pewno mi to pomoże.
Czekaj, kurde, taki lag.
Tak.
Fajnie.
Fajne masz lagi, dobrze.
No niestety.
Dobrze pomagasz. <laughs>
Staram się jak mogę. Troszeczkę próbuję.
W ogóle głupio jest, bo koniec roku jest już w kwietniu. Później jest matura w maju i dopiero 20 chyba 3 czerwiec egzamin zawodowy.
O, trzeba będzie, ale będzie czas na naukę. Jestem się... Aha.
Z czego na naukę? Na egzamin zawodowy? Ile tam jest tej nauki?
No kurczę. No całą, wszystkie. <laughs> Wszystko.
No tak.
Nie no.
Mieliśmy ostatnio te próbne, nie? Wszystkie egzaminy zawodowe między innymi. No to jak się napisało na 90%, gdzie jednej rzeczy się nie zrobiło i to tylko dlatego, że pan coś źle zrobił, w ogóle czemu ty latasz nade mną?
No nie wiem, bo lubię. <laughs>
Bo powiedziałem, że jesteś słabym supportem. To wszystko przeze mnie, kurde.
No się foknąłem. Się foknąłem i teraz nie będę się naprawiał.
To ja jadę.
Okej, nie, będę się starał wspierać z góry i patrzeć, gdzie są czołgi. No, dokończ tamten.
Nie.
No, to, dobra, to już będę tym supportem. Jezus! Co tu się dzieje?
<laughs> To był samolot, nie Jezus. Chociaż może wyglądał podobnie, nie wiem. Nie znam się na tej mitologii, przepraszam.
Mitologii. To jest całe moje życie.
No, są różne mitologie, nie?
Jak ty możesz obrażać religię?
Przepraszam, że obrażam religię, ale to tak jak uczysz się mitologii greckiej
<laughs> To jest nieetyczne. Nie, no wiem.
w szkole, a naprawdę możesz obrażać kogoś religię. Co z tego, że te osoby pewnie nie żyją już dawno, ale może obrażasz też.
Nie wyznają tego.
Ej, może przyszedłbyś w ogóle na punkt A i pomógł.
No właśnie biegnę.
Bo ja tu jestem czołgiem, a zauważyłem, że się punkt nie przyjmuje, czyli przeciwnicy są gdzieś tutaj.
Czy jest nie tęgo? Ogólnie...
Jaki frajer mnie zabił z C4? Wiedziałem, że to był przeciwnik, bo się nie pojawia ten, nie pojawia się zawsze znacznik.
Znacznik.
I myślałem, że to był mój.
No, no. No to jest czasem właśnie głupie, nie? Bo zabijesz, to dostaniesz panisz ładnie czasem, jak są serwery z paniszem. I to zmusza do kurde czekania i patrzenia, czy to swój czy wróg.
Tak? Tak? To ja biorę samochodzik fajny. O, jakiś fajny, ty, jakiś fajny samochód dali. C4 leci na niego, tak bardzo fajny był.
<laughs> To czekaj, go naprawię, jak będziesz go wysadzał.
Dobra, wsiadam do tego fajnego samochodziku.
A dobra, widzę gdzie jesteś. 100 metrów ode mnie. Ja tam postaram się wyczyścić piechoty.
Czemu debil ode mnie mnie zabił?
Może nie podobało mu się, że C4 używasz na samolocikach.
M2 slamy były podłożone.
Aha. A to też jest trochę...
Fajnie.
Dobrze wiedzieć.
<laughs> Troszkę niefajne, nie? Że claymorami własnymi się można zabić i nie tylko. I minami.
Ale gdzie on te slamy podłożył na naszej bazie, co?
No słuchaj, no był przygotowany na wszystko widocznie. <laughs>
Teraz się zrespiłem, podjechał do mnie czołg i mnie zdjął.
Przejmuję Vipera jak chcesz.
Genialne, genialne normalnie.
Chociaż
Nie idę ich zniszczyć. Wszystkich ich zniszczę zaraz. Wszystkich. Wszystkich.
zniszczę wszystkich.
Wszystkich. Wszystko zniszczę i wszystkich.
Wszystkich na literę W, czyli jak W jak wróg.
Fuck, czołg. Schowam się za tą jedną barierką, na pewno mnie nie zauważy.
Dobra. Czekaj.
Ej, proszę o wsparcie.
Nadlatuję z odsieczą.
Proszę o wsparcie.
Lecę helikopterem. Sorry, jak oberwiesz ode mnie, ale widzę czołg.
D. D. Napieprzaj. W którą stronę on ma lufę odwrócę?
W twoją.
Właśnie widzę. Aaaa!
Celuję w ciebie. Fuck, dostałem.
Uciekać! Uciekać.
Jak ja uwielbiam te lagi na moim komputerze. Naprawdę to jest coś pięknego. Chcesz coś zrobić, dostajesz z helikoptera, chcesz zrobić super manewr. Komputer ci nie pozwala.
Dobra, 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 gdzie jest ten czołg?
Ten czołg zaraz ci powiem.
O. C4! Du, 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 du.
Na miejscu.
Może mnie nie widzi, może mnie nie widzi, może mnie nie widzi. Raz, dwa, trzy.
Mission Impossible.
BUM! <laughs> Zniszczony. A, jak mi przykro.
Obok kolejny jest.
Jak mi przykro.
Nie, zdublował się. <laughs> Też ci się zdublował?
Mhm, na chwilę.
No, ach, te bugi.
Ale zniszczony, dobra. C4 podziałało. Genialnie. Musiałem się zemścić.
A jak? Dobra, gdzie lecimy? B się wydaje korzystnie.
Lecimy, no. Możemy sobie pobiec co najwyżej.
Lecimy, kurde, tutaj.
Przejech! No jakie to...
<laughs> Czekaj.
Koleś wsiadł do pojazdu, widział, że biegnę przed nim i mnie przejechał.
Chciałem cię pomścić, ale nie trafiłem z rakiety.
Ukoś... P. Panisz. Poleciał panisz. Poleciał. No, normalnie musiałem to zrobić, przepraszam.
No, nie da rady, no. Jeszcze go przepraszasz?
Nie, ciebie przeprosiłem, że musiałem to zrobić.
A.
No wiesz.
Spokojnie, rozumiem, wybaczam. Też mam takie nerwy.
Dobra. Wziąłem samochodzik na respie. Mam nadzieję, że tym razem nie ma jakichś slamów podłożonych.
No, przekonasz się o tym.
No, pojadę kawałek drogą, się przekonam.
<laughs>
Dobra, jadę. No, no.
O, to jest jakaś mapa.
Jakbyś mnie zobaczył nagle.
Widzę cię. Jakaś mapa Libii czy czegoś tam. Tylko mnie nie rozjedź.
Nie, mam nadzieję, że cię nie przyjadę.
Na rosyjskie drogi. <laughs> A, bo to jest C4 widzę.
Jest działko? U mnie jest działko, chodź. Ale nie, mam C4 w sumie, nie chcesz tu siedzieć. <laughs> Nie chcesz tu siedzieć.
Nie chcę tu siedzieć, to usiadłem. Powiedz, kiedy wyskoczyć. Ty, cały czołg.
Czołg! Wyskocz, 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 wyskocz.
Dobra, wyskakuję.
O!
Fuck! <laughs> Nie!
<laughs> Prawie, prawie. Strzelają do ciebie, czekaj.
Prawie.
O, padnij, padnij. O kurde, dobra. Sam mogłem też padnąć.
Dostałeś.
Z A strzelają, z budynku.
Tak myślałem, że gdzieś z jakiegoś budynku. Za?
Zmasowany ostrzał z A, chyba A. Tak, to jest A.
Widzę, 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 widzę. Koleś w A jest nawet.
Ja nie widzę.
Na piętrze jest.
Biorę czołg i będę strzelał.
On tam się, on sobie kuca na tym piętrze.
Dobra, zaraz.
Zeskoczył. On zeskoczył gdzieś.
Jadę, jadę czołgiem.
Ja jadę czołgiem.
Jadę, jadę czołgiem, jadę, jadę czołgiem.
Rozkładam ramiona, jestem samolotem. <laughs>
Mam na imię Czosnek. Ach, pamiętam wycieczkę na PGA.
O, tu jest czołg. Zrobię temu czołgowi. Nie wiem, granat mogę rzucić co najwyżej.
Poczekaj, schowaj się.
<laughs> Mam napalm tylko, jak przykro.
<laughs> To może go oślepisz. Czekaj, jadę czołgiem.
Chodź, chodź tu. Chodź, tu jest czołg.
Biegnę, czyli sprintuję czołgiem.
Tu jest czołg.
Z twojej prawej?
Ja mam tylko snajperkę.
Nie, tu jest. Jezus, jak zwykle lag w kluczowym momencie.
Dawaj go, w dupę mu strzelaj. Dupsko.
Ja nie wiem, co się stało, naprawdę. <laughs> Ej, no. Ja, przyda się upgrade kompa.
Wal w czołg.
No ja już nie żyję.
Czołg. No to żyj i czołg.
Dobra, masz, widzę, jest znacznik.
Weź RPG i wal w czołg.
Są dwa czołgi.
Mówię, no to w jeden wal.
<laughs> Jeden!
<laughs> W jeden!
Nie widzę!
Którykolwiek. Gdzie jest czołg? Nie ma czołgu?
Za plecami gdzieś, już chyba go zabili. Ale nadjeżdża z lewej.
Nie, jest! Jest bigo, pigo, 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 pigo.
No, no, czekaj, nie widzę! Jest!
W ogóle tu gdzieś żołnierz z bronią Pepans, wiesz?
To ja! <laughs> Albo nie.
Ale to było wroga.
Nie no, wiem, wiem, o wroga.
O, dostałem gwiazdkę za służbę w trybie podboju.
Dobra.
10 tysięcy punktów. Takie tam.
No, te gwiazdki są fajne. Teraz.
No, 23 level, wow.
O kurczę, zapomniałem włączyć sobie premii.
A to snajper był na górze!
Padłeś? Padłeś.
Tak, snajper mnie zabił właśnie na górze.
Kurde, nie mam medyka. Jakbym miał medyka, to bym cię...
Medyk! Medyk! Medyk!
Medyk!
Medyk!
Strzelają, medyk, pomóż! O, nawet ktoś tylko strzelają. Fuck.
Wiesz, że za tobą jest typek gdzieś chyba i strzela?
Chyba mnie zastrzelił. A, w bambule. <laughs>
Nie, gdzieś, tylko skąd ten koleś strzela? Skąd ten snajper? A, już wiem skąd.
Też chyba z tej górki? Być nie czasem?
Nie, z drugiego budynku po lewej, za drogą był taki budynek.
Aha.
A ja sobie wziąłem niepotrzebnie tego, nie wziąłem zwiadowcy, tylko wsparcie, głupie.
To ja kurde wezmę zwiadowcę i postaram się coś tu zrobić. O, SR, dobra, to jest w miarę dobra brońka.
Brońka, bardzo dobrze.
Tak najlepsza. Ogólnie są fajne takie celowniczki. 40 i 20, widzieliście?
Brońka, celowniczki.
<laughs> Słuchaj.
Słodziaszce.
Słowniczek, informatyczka. <laughs>
<laughs> Dobra, gdzie są przeciwnicy?
Nie.
Gdzie są przeciwnicy, ja się pytam, kurde.
Trzeba robić siekę.
Trzeba robić bum bum i będzie zaraz bach bach.
O fuck. Chyba wykrakałeś, bo mnie przeciwnicy strzelają.
Dobra, C4 podłożone na aucie, mogę jechać. No strzela jakiś snajper pieprzony dalej.
Też mam...
Gdzie ten frajer jest?
Sniper Elite, kurczę.
Wywalone na snajpera, spieprzam stąd. Gdzie są czołgi?
Ja właśnie jednego podkładam C4. O fuck, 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 fuck. Sajo! Nara. Hua. Normalnie jak... <laughs> Ty, czołg jakiś jedzie, ale nasz, dobra.
Uszkodzili mi autko.
Strzela snajper, nie wiem skąd, nie wiem gdzie. Rozłożę ramiona i będę samolotem.
Będziesz tak miział paluszkami.
<laughs> Gdy mnie ktoś zapina.
Nie wnikam, nie wnikam.
Cieszę się, że nie śpiewam dalej. <laughs>
<laughs> Dobra.
Widzę typa.
Gdzie? No ja cały czas słyszę jakiegoś pieprzonego snajpera, ale nie wiem, gdzie jest jakiś...
Teraz ja strzelam z snajperzystą.
A może z tych budynków, z tych oczek.
Mi się zdaje, że... Jaki oczek?
W sensie...
Tych wysokich?
Tam są jakieś zwłoki, ale tylko zwłoki.
Jest, no widzę.
Bo trafiłem w te zwłoki przed chwilą.
Tak? Dobra.
No, dostały.
To już nie strzelam, to on może nas zapakował. Ogólnie z D ich dużo wychodzi. Tak widzę, więc z dupy.
Z dupy, no wiem.
Przyjmę dobrą kampę i może coś się uda. Ta, dobrą kampę, dobrą kampę.
Wskoczę na czołg, może będę samolotem.
On mój mnie zabił, jak wskoczyłem na niego, więc nie polecam. <laughs>
Dobrze, ten czołg był martwy. <laughs> Ten czołg był martwy.
That thing, that is.
No, słyszę snajpera, ale to akurat nie nasz. Co za frajer mnie straszy.
A to ja strzelam, nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle.
Nie, to akurat nie ty.
Tun, tun, turu, tun, tun. Hodor, hodor, hodor.
Czemu mi się wydaje, że ten koleś strzelił we mnie z RPG? Tak, dostał strzała ze snajperki i do mnie zdążył z RPG strzelić. Szkoda, że nie trafił nawet.
Ach, ta synchronizacja. No i co to sens czołgu?
Dobra, gdzie są ludzie?
W okolicy D. Najgorsze jest, jak czołgi mam termowizję. Znaczy jest fajnie, jak ty masz, tylko gorzej jak czołg przeciwnej drużyny ma termowizję.
No, dostałem właśnie jakąś rakietą z czołgu. Takie tam. T90A.
Takie tam slufy.
Messerschmitt 9-5.
Mr. Smith?
Nie, Messerschmitt. O, A10 Warthog. A tym latałem. No, nawet miałem tym.
Ty, no, to o tym ci mówiłem. O fuck, czołg.
Tak.
O fuck.
Czy to jest ten, co latasz nim chyba tak z góry i namierzasz, nie?
Też, też.
<laughs> Latasz nim z góry, no. Trudno było tak z dołu trochę.
Latasz pod ziemią. O fuck! Jezus! <laughs> Co tu się dzieje? No.
Nie wiem, lecę samolotem.
O fuck, ile tych czołgów tu? Ze trzy czołgi. Albo to ciągle jeden. A to jest nasz? Nie, to nie nasz.
Ale na tym F-ie się źle lata.
O fuck!
Strasznie.
Uuu!
Na którym? Na tym...
Lecę sobie jako snajper na spadochronie. Może mi się uda na ten... Nie, no nie uda, no nie trafiłem w to gówno, mi jakiś frajer zabił. No nie, co to jest w ogóle?
A w co celowałeś?
Taki komin jakby, czy jakiś ten... No, wiesz.
Komin z Auschwitz?
<laughs> Dwa.
Żydzi górą.
<laughs> Komin Auschwitz, dobra drużyna. Na pewno.
<laughs> Kominiorze Auschwitz.
Nigdy nie wygrali z Niemcami.
Jak to nie?
W 45., przepraszam. Pierwsza i ostatnia wygrana.
<clears throat> Wtedy wszyscy wygrali z Niemcami. Teraz Żydzi wygrywają z całym światem.
Dobra, ja lecę na A.
Jak bonus lecimy tutaj. O kurde. Ja bym się bał tam wsiąść.
Czemu?
No z tobą? W helikopterze?
Czemu byś się bał? Nie rozumiem, o co ci chodzi.
<laughs> Właśnie.
Siadaj.
Jak bok...
<laughs> Samolot we mnie chciał wlecieć.
<laughs> Widziałem. Ciągle bokiem leciałeś, kurde.
O fuck. O, ej, ten helikopter jeszcze nadaje się do lotu.
No to jest śmieszne, nie? Że kurde wlatują tak śmiesznie jakoś.
Słyszysz? Do lotu. <laughs> Polacy dalej by nim latali, nie? W locie.
Haha.
<laughs>
To nadaje się jako ten, cholera. Jako następca Tupolewa.
Tak, helikopter.
A no, powiedz mi, że nie.
Powiedz mi, że nie. Powiem ci, że tak.
No widzisz. Dobra, ty nie żyjesz?
Nie.
A, chciałem się na ciebie zrespić, na tobie zrespić. Kurde, nie, czemu mówię na ciebie zawsze. Jeśli chodzi o respienie.
Na ciebie.
<laughs> Tak to źle brzmi.
No zrespię się na ciebie.
Chciałbym się na ciebie zrespić, jak.
Nie. W ogóle wiesz, że ten samochodzik śmieszny, ten taki szybki, mały, on ma działko...
Buggy?
Nie, jaki frajer. No, wjechał w coś i nie odjedzie, no co debil. No ja odjadę bez niego. Kretyn! <laughs> Idiota.
No, co ten samochodzik?
Ma działko z granatnikiem.
O, właśnie taki był coś obudowany, ciężko jak do niego wszedłem, ale nie wiedziałem, że można zmienić broń.
No,
Dobra, to była operacja Ognista Burza 2014, ze mną grał się Hogaty.
no grałem.
I także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, strzała.